Cześć, tu Grania. Pamiętacie Mariettę? Dzisiaj jest dla niej bardzo ważny dzień, ponieważ już za chwilę w castingu będziemy wybierać dla niej przyszłego męża. Zapraszam na trzeci odcinek wyzwania Not So Berry w The Sims 4. Na początku chciałabym bardzo gorąco i serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy zaangażowali się w robienie, tworzenie sima dla mnie, to znaczy nie dla mnie, dla Marietki. Jestem bardzo mile zaskoczona, bo kandydatów jest aż 8. Tutaj wyświetla nam się 9, ale niestety musiałam jednego zdyskwalifikować przez to, że prosiłam, żeby nie używać CC a także trzymać się w miarę tych dodatków, które ja posiadam, więc no tutaj pan z rodziną byli niestety w samych gadkach i bez włosów, więc nie mogę go tutaj pokazywać. Jeśli to by była jedna, dwie lub trzy rzeczy, bo takie gdzieś tam u kandydatów się zdarzały, to ja sobie to podmieniam albo zostawiam, ale jeśli brakuje mi prawie wszystkiego, no to niestety musiałam z tego kandydata zrezygnować, ale bardzo dziękuję za włożoną pracę i mam nadzieję, że następnym razem się uda. Tak naprawdę to, co ja nagrywam teraz, to jestem ja z przyszłości, bo ja na początku pomyliłam się i myślałam, że mam 6 kandydatów, ale okazało się, na szczęście się okazało z rozmowy na Discordzie, że dwóch mi się zagubiło, bo powinnam włączyć zawartość zmodyfikowaną. Panowie są w pełni ubrani i kompletni, ale jakoś tak nie wiem, dlaczego mi się pojawiali w zawartości zmodyfikowanej, to chyba tak jest. Czasami w tych Simsach 4 ja nie wnikam, na szczęście troszeczkę na ostatnią chwilę się odnaleźli. Oni będą dograni na sam koniec, ale myślę, że kolejność pokazywania simów tutaj nie będzie miała żadnego znaczenia. Powiem wam szczerze, że kandydaci bardzo mi się podobają i ja sama nie wiem, którego bym wybrała, choć ja gdzieś tam z tyłu głowy miałabym jakiegoś tutaj kandydata lub dwóch, albo trzech, chociaż sama nie wiem, bo wszyscy są w jakiś sposób naprawdę bardzo ciekawi, bardzo różnorodni. Na szczęście nie będę miała tego problemu, bo wy będziecie wybierać. Moi drodzy, głosujemy do 12 października do północy. I myślę, że powoli możemy sobie przechodzić do castingu. Ale stop, jeszcze zanim zaczniemy, malutka informacja, to znów ja z przyszłości. Zorientowałam się o takim malutkim detalu, o którym chcę powiedzieć. Simowie mają troszeczkę zmienione oczy, bo ja mam, zauważyłam to później, że ja mam jakąś modyfikację, która mi zmienia oczy nawet te z gry i mam dodane cienie i ogólnie całe gałki wyglądają troszeczkę inaczej, ale myślę, że to jakoś nie zmieniło bardzo tych simów. A może nawet w jakiś sposób wyładniło. Bo szczerze mówiąc, to sama nie pamiętałam, jak wyglądały oczy z gry, a ja mam je zmienione tak już z automatu przez modyfikację. Ale to taka mała pierdoła. Kandydat numer 1 to Luca Rosa, nadesłany przez Sebolo 221. Już na wstępie widzę, że ten sim jest bardzo przystojny. Wiem, że mieliście dosyć utrudnione zadanie, bo ciężko jest na przykład dla ulubieńców modów, to już w ogóle ciężko jest tworzyć simów, którzy nie mają CC na sobie. No ale drugim utrudnieniem było to, że ja nie mam wszystkich dodatków, ale widzę, że poradziliście sobie z tym świetnie. Luca Rosa, panie Luca, co ty masz tutaj? On ma pragnienie życiowe, pokrewna dusza.
Tutaj jest uroczy, lubię, nie lubię, lubi biały, niebieski, zielony, muzyka klasyczna, muzyka romantyczna, pop, śpiewanie, sprawność fizyczna, gitara, granie w gry wideo. Z charakteru prosiłam was, żeby on miał jedną z wybranych cech, które będzie miało przyszłe dziecko i myślę, że fajnie to jest zrobione, bo jestem ciekawa, co tam wymyśliliście poza tym. Widzę, że tu jest romantykiem, okej. Jest także ambitny i towarzyski. Szybko sobie przelecimy przez stroje. Myślę, że fryzury panów mi się podobają, być może. Ja się skuszę potem po jakimś czasie, ale na pewno nie na początku, na zmianę fryzury z modów, z tych, których ja mam, żeby, no wiecie, ja sobie lubię używać CC, ale na pewno nie zmieniałabym tych fryzur tak, żeby jakoś drastycznie ten wygląd Sima zmienić. Chyba bym się trzymała tej wstępnej konwencji, tak jak on był przygotowany. Pan Luka jest bardzo dobrze dobrany kolorystycznie moim zdaniem. Tutaj ma fajne bucisze. No patrzcie, no kurczę, z tymi ciuchami z gry też można zrobić jakąś fajną stylówę. Ma jeden strój, więc jak najbardziej okej. Jeden strój na co <laughs> dzień. Na oficjalne też świetnie dobrane kolorki. O, ale pan Luka jest bardzo przypakowany. Trzeba by było się starać jego tą sylwetkę utrzymać, aczkolwiek tutaj ma tutaj tak na połowie wszystko. Nie no, wygląda bardzo fajnie. Góra, idziemy dalej. Na szybko strój sportowy. Bardzo, wow, ale ten sim jest zbudowany, ludzie, jejku. Fajnie, że ma tutaj czerwone części garderoby, co pasuje do jego włosów. W kolor czerwony tutaj będziemy się skupiali na tym kolorze bardziej właśnie w przyszłym pokoleniu, ale fajnie, że tak jak mówiłam, ten byk rozpłodowy też będzie nosił już na zaś troszeczkę tego kolorku. Fajnie wygląda w tych majtach, kurczę, fajne są te majty z serduszkami. Na imprezowy ma coś takiego. No też wygląda bardzo fajnie, ma tutaj jakieś sygnety, bucisze. Mówię, bardzo jestem zaskoczona, że jednak z gry można też dobrać jakieś fajne <laughs> majty. Te są bardzo ładne. Na dwór ma tutaj coś takiego. Mówię, ja na początku wygranego Sima nie będę jakoś zmieniać, jeśli chodzi o ciuchy, tylko potem po jakimś czasie sobie może ewentualnie nadam coś właśnie ze swoich CC. Tak więc tak się prezentuje kandydat numer 1 i na końcu jeszcze raz pokażę go z bliska, żebyście sobie mogli się mu przyjrzeć. Obrócę go we wszystkie strony i każdego Sima będę tak obracać, aby było łatwiej podjąć decyzję. Kandydat numer 2 to Conor Rosa. Stworzony przez Anetiar 12. Już widzę, że ten sim ma bardzo charakterystyczną urodę, dość nietypową, ale ma te takie skośne, trochę, znaczy nie skośne, takie obrócone oczy, co też wydaje mi się bardzo fajne, ale ten sim mnie w pewnym sensie urzeka przez dobór kolorystyczny, bo ta zielona marynarka tak mu pasuje, że ho, ho, ho. Ale po kolei zobaczmy sobie tutaj jego aspiracje i cechy. Jest Jego aspiracją jest być geniuszem muzycznym. O, geniusz muzyczny, myśliciel, lubię, nie lubię. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj tego za dużo, ale to lubię, nie lubię, to tu słuchajcie tak na szybko. Lubi niebieski, zielony, żółty, czerwony, pop, muzyka elektroniczna, muzyka alternatywna, gitara, pianino, skrzypce, śpiewanie, taniec. Nie lubi metalu i majsterkowania. O panie, to ty nam w domu mało pomożesz, ale nieważne. Jest romantykiem, dobra, fajnie, to jest ta cecha, którą właśnie będzie dziedziczyło dziecko. Kolejna cecha to zazdrosny. Tu by miał z Marietką wspólną cechę, bo ona jest też zazdrosna. Nie wiem, co to za by wyszło z połączenia tych dwóch cech, w sensie, że oboje simów mają tą cechę, jak, o, pewnie jakieś tam aferki by były. <laughs> Takie aspekty rozgrywki też są ciekawe, chociaż ja nie pamiętam, znaczy nie, ja nie wiem teoretycznie, jak to jest grać dwoma simami zazdrosnymi, bo ja w Simsach 4 mam małe doświadczenie. Jest też miłośnikiem muzyki, co bardzo pasuje do jego aspiracji życiowej. Podoba mi się, że pan Connor także nosi okulary, tak jak Marietta, więc tutaj w tym względzie by do siebie pasowali. Zobaczmy sobie szybko, w co pan Connor się ubrał. Na strój codzienny to już widzimy, ma coś takiego. Na wizytowe też niebieski kolor. Widać, że pan Connor nie boi się kolorów, co też bardzo mi się podoba. A na sportowe on lubi kolor niebieski. Lubi pan kolor niebieski? Gdzie to lubię, nie lubię? Tak, lubi kolor niebieski, dlatego często nosi niebieski. W pełni zrozumiałe. Do snu, co pan masz na piżamkę? Piżamkę ma taką, też wygląda, myślę, że bardzo fajnie. O, coś, ojoj, coś mi się tu popsuło. Ja już ostatnio powiem wam, że ja segregowałam sobie te CC i coś tam usuwałam z menadżerem. O, ta stylówka jest bardzo fajna, ja nawet nie wiedziałam, że w grze są takie rzeczy, ludzie. To znaczy wiedziałam, tylko ja to jeszcze tak mało poprzeglądałam. Do pływania, drogie panie, masz też niebieskie majty. Na gorącą pogodę ma tutaj też coś takiego. Też bardzo fajnie, widać, że pan jest spójny, jeśli chodzi o jego upodobania do ubrań. O, i w tej stylówce wygląda też bardzo fajnie. Ja nie wiem, czy mi nie będzie aż szkoda przebierać tych simów potem. Może zrobimy tak, że właśnie tak jak mówiłam, ale tu się powtórzę, bo już chyba to przed chwilą powiedziałam, że tego wybranka ja sobie będę po czasie może niektóre ciuchy mu zmieniać albo dawać dodatkowe, no bo w sumie tak chciałabym, żeby oni tak pochodzili na początku oryginalnie jak byli. A więc na koniec pokazuję pana Conora Rosę z bliska, abyście mogli się mu dokładnie przyjrzeć, co pomoże w ostatecznym wyborze i zagłosowaniu na kandydata, który wam się najbardziej podoba. Kolejny kandydat to Malakaj Rosa, stworzony przez Kingę Karolę. Bardzo dziękuję. Widzę tutaj taką fajną różnorodność, bo ten pan chyba się wychował w Sulani. Być może powinien tam mieszkać, ale my kandydata będziemy wprowadzać do mieszkania obok Marietki, żeby było łatwiej dla mnie na początek. Możemy też sobie dopowiedzieć coś takiego, że pan Malakaj wcześniej mieszkał w Sulani, a przeprowadził się, żeby zaznać troszeczkę innego życia. Bardzo ciekawe jest to, że on ma czarne paznokcie, ale okej, ja tam wszystko przyjmuję. On ma też bardzo charakterystyczną urodę i moim zdaniem pasują mu te włosy.
Panie Malakajrosa, dobra, przechodzimy po kolei, bo chciałabym na każdego sima poświęcić mniej więcej taki sam czas. Aspiracja życiowa to autor bestsellerów. Tutaj mamy myśliciel, lubi, nie lubi. Niebieski, ten pan też lubi niebieski, niebieski, czerwony, blues, muzyka alternatywna, gitara, fotografowanie, malowanie, umiejętności literackie, pianino. Nie lubi sprawności fizycznej i nauki kosmicznej. A nie, tylko ty na mnie przytyj potem, jak nie lubisz sprawności fizycznej. Okej, a w cechach ma mol książkowy, znawca sztuki i snob. Snob to jest ta właśnie jedna z tych trzech cech, o które prosiłam. Fajnie, że tu nie mamy tylko romantyków, tylko ktoś wybrał też tą inną cechę. Pokaż, panie, jakie masz ubranie. Na strój na co dzień ma coś takiego. Widać, że on jeszcze niedawno zszedł dopiero z tej plaży, ale wygląda bardzo fajnie. Tutaj nastrój wizytowy. No panie, elegancka i piękna klasyka, to mi się podoba. Oj, podobają mi się takie, oj, że mężczyźni w strojach wieczorowych są cali na czarno. Nastrój sportowy ma taką luźną koszuleczkę. Wygląda też fajnie i spoko. Do snu, panie, co ty tam masz? Klasyczne, szare majtaski. Ja bardzo lubię takie klasyczne majtaski. Fajnie jest czasami zaszaleć, ale klasyczne majtaski także zawsze w modzie. Już <laughs> zaczynam mieć głupawkę od tego gadania o tych strojach. Okej, to tak, to jest na imprezowy, ma coś takiego. Fajnie, bo te bransoletki bardzo pasują do jego stylówy. Na pływanie. Panie, co masz do pływania? Do pływania ma takie gadki. Na strój, gorącą pogodę. O, a tutaj pan już poszedł też taką bardziej klasykę i też wygląda bardzo fajnie. O, i nastrój zimowy ma coś takiego. Myślę, że do jego wyglądu bardzo pasuje ten berecik. I też moim zdaniem wygląda bardzo fajnie całościowo. I na koniec spójrzmy sobie na pana Malakaj z bliska. Przekręcam go w kółeczko, żebyście mogli obejrzeć go w całej okazałości. A my przechodzimy powoli do kolejnego kandydata. Kandydat numer 4 to Matt Rosa. Stworzyła go Luna 5023. Bardzo serdecznie Ci dziękuję. Na pierwszy rzut oka on mi wygląda na takiego wyluzowanego gostka. Nie najgorsze są te, powiem wam, te fryzury facetów w Simsach, tak bez CC. Też są naprawdę całkiem okej. Ja się tak przyczepiam tych modów, a czasami też warto jednak pokłonić się nad tymi rzeczami z gry, a nie być taką stuprocentową modziarą. Widzę tutaj, że jego aspiracja to ekspert komputerowy, ma, że szybko się uczy. Tutaj lubi, nie lubi. Nie ma, ale też jak najbardziej to rozumiem, bo to, co Sim lubi czy nie lubi, może się kształtować powoli podczas rozgrywki. W cechach ma to, że jest perfekcjonistą, jest także romantykiem. Przypomnę, że to jest ta cecha właśnie z tych trzech cech, które miał posiadać Sim. I też jest wesoły. O, właśnie fajnie, że jak ja spojrzałam na niego, to od razu tak sobie pomyślałam, że pasuje do niego, że jest taki wyluzowany i bardzo pasuje, patrząc na jego wygląd, że on jest wesoły. Drogi panie, pokaż swoje ubranie. On ma aż 3 stroje na co dzień. Jest ubrany tutaj klasycznie, ale fajnie, naprawdę fajnie. Wygląda na takiego młodziutkiego Sima, który jeszcze lubi się bawić.
Tutaj ma czerwoną koszulę, też jest, jak większość zresztą, jest dobrze zbudowany. Widzę, że tu poszedł w kolor czerwony, co bardzo pasuje. Trzeci strój. Ma tutaj taką kurteczkę jeansową i też wygląda bardzo fajnie. Powiem wam, że mi się wszyscy podobają. Jak ja bym miała wybrać sama, to bym miała wielki problem. Nastrój wizytowy ma tutaj też taki ładny fraczek. To jest garnitur? Nie, to jest, znaczy garnitur z muchą. Klasyka, czerń i biel. Nastrój sportowy ma coś takiego też klasyka, co zawsze jest w modzie. Na piżamkę. O, pan ma tutaj takie ogniste majty. Bardzo dobrze dobrana stylowa piżamkowa moim zdaniem. Te majty mogą symbolizować jego ognisty charakter romantyczny. Na imprezowe też wygląda bardzo fajnie. Ma taką szarą koszulę, dżiny i bransoletę, nastrój kąpielowy, też takie klasyczne majty. No ale widzicie, chociaż w tych strojach kąpielowych możecie kandydatów obejrzeć, że tak powiem, w całej, znaczy może nie do końca w całej, ale w prawie całej okazałości. Chociaż przypomnę, że to nie wygląd jest najważniejszy, wybierając sobie odpowiedniego, najlepszego kandydata. Tutaj pan też, Matt też poszedł w klasykę, co wygląda moim zdaniem bardzo dobrze. Fajnie, że on tą bransoletkę tutaj tak często nosi, podoba mi się. I tutaj też wygląda bardzo fajnie. Podobają mi się te buty z gry, są naprawdę fajnie zrobione. A na sam koniec pan Matt Rosa z bliska. Stwierdziłam, że ja muszę pokazywać ich twarze tak bardzo blisko, żeby łatwiej wam było podjąć decyzję. Ten sim jest moim zdaniem też bardzo przystojny. W ogóle mi się wszyscy podobają, jejku, co ja tam gadam. Okej, a my przechodzimy do kolejnego kandydata. A więc tym samym kolejny kandydat, numer 5, to Alan Rosa, autorstwa Kosa to Mistrz, bliżej znana nam jako Brak. Ale tutaj, moi drodzy, niestety też miałam obiekty usunięte, ale widzę, tutaj muszę przymknąć oko. Znaczy, większość elementów mi się nie usunęła, jedyne co to włosy. Tutaj musiałaś jakoś spojrzeć, chyba użyć coś z innego dodatku i ja to doskonale rozumiem, ale ja tego sima no nie muszę przerabiać, tak jak przy tamtej rodzinie, że wszyscy byli łysi i nieubrani. Tutaj były tylko włosy, dlatego oczywiście kandydat numer 5, czyli pan Alan Rosa, jest tutaj dopuszczony do castingu. Zmieniłam mu lekko włosy, żeby, no ja wiem, że może miałaś tutaj na myśli troszeczkę coś innego, ale chciałam się trzymać tych włosów, które mu nadałaś, w sensie, żeby zrobić coś chociaż troszeczkę podobnego, dlatego wybrałam takie. On na co dzień miał rozpinany sweterek, ale mi się pojawił tutaj bez koszulki, bez niczego, więc dałam mu taką koszulę na co dzień. Ej, pan Alan wygląda bardzo ciekawie z twarzy. Ja nie wiem, co ty tam pisałaś na tym Discordzie, że tobie simowie nie wychodzą, bo on moim zdaniem wygląda naprawdę bardzo fajnie. I piegi ma, ja lubię piegi, lubię wszystkich, co mają piegi, więc bardzo mi się podoba. Przede wszystkim na pierwszy rzut oka wygląda na bardzo sympatycznego sima i zaraz zobaczymy tutaj, co ma w charakterze. Aspiracja życiowa to autor bestsellerów. Lubię czytaczy i lubię pisarzy. Tutaj, że jest także myślicielem. Lubię, nie lubię, na szybko lubi. Kolor szary, pomarańczowy, brązowy, blues, muzyka Alternatywna, granie w gry wideo, umiejętności literackie, nie lubi radio dla dzieci, majsterkowanie, programowanie. Oj, następne, co nam w majsterkowaniu w domu nie pomoże, ale spoko, nasza Marietka tutaj ogarnie. Teraz ludzie się tak dzielą pół na pół, nawet takimi rzeczami, które wydawały się zawsze kiedyś niby przeznaczone dla mężczyzn. W charakterach ma to, że jest kreatywny, jest molem książkowym także i jest snobem. To jest ta jedna z tych cech, które miał posiadać właśnie przyszły mąż dla Marietty. Tak jak wspominałam wcześniej, tutaj niektórzy simowie pojawili się wraz z rodzinami, co jest naprawdę dobrym pomysłem, bo ja bym na to nie wpadła, biorąc udział w jakimś konkursie, żeby tutaj jednak dorobić pewnych simów. I pan Alan ma siostrę, ale ja ją pokażę tak bardzo szybko, żeby tutaj nie przedłużać i panu Alanowi też nie poświęcać więcej czasu niż innym. On ma siostrę, która wygląda, o pani siostra, pani siostra, pani jest nieubrana, ale okej, tutaj na to przymkniemy oko albo dwa oka, <laughs> dwoje oczu i w razie czego jakby on został wybrańcem, no to my ją tutaj ubierzemy. Ale wracając do pana Alana, widziałam, że większość strojów mu się wyświetla, więc jak najbardziej nie chcemy go tutaj dyskwalifikować przez jedno jakieś małe niedociągnięcie z włosami i z koszulą. Nastrój oficjalny ma tutaj coś takiego, aczkolwiek nie spojrzałam na wszystkie stroje, więc w razie czego tutaj jakieś gadki mu wymienimy, jeśli się coś nie pokaże, ale tutaj już nie kombinowałam, tutaj te wszystkie stroje były. Oficjalny strój bardzo mi się podoba, pasuje do pana Alana, wygląda myślę, że bardzo spoko. Nastrój sportowy ma tutaj taką koszuleczkę, gadki, gadki, panie, gadki, to chyba coś też musiało zniknąć, no ale dobra, powiedzmy, to są takie małe pierdoły. Do snu ma strój, który <laughs> bardzo mu pasuje, moim zdaniem wygląda w tym świetnie, naprawdę świetnie. Taki czerwoniutki, rudziutki, fajne, bardzo podobają mi się te spodenki z gry. Na imprezowe ma coś takiego, o tutaj on też ma okulary, co moim zdaniem też bardzo mu pasuje. No i też nie ma buciszy, ale mówię, to są takie malutkie detale, które ja w razie czego sobie tutaj jeszcze bym mu dowstawiała. I w samych majtaskach pan Alan się prezentuje tak, jak widzimy jest umięśniony i dobrze zbudowany i fajnie wygląda. Taka normalna, męska, fajna, wysportowana, nieprzesadzona budowa. Aczkolwiek nieprzesadzone, no kaloryfer jest. Na gorącą pogodę ma coś takiego, co też bardzo do niego pasuje. Bardzo, bardzo mi się podoba ta stylówka, szczerze powiem. Naprawdę, naprawdę. I na strój zimowy, panie, masz... O, no i tutaj proszę państwa, na szybko mu wsadzam jakąś kurtkę, no bo mówię, nie chciałam go dyskwalifikować przez to, że miał jakieś tam 2 czy 3 rzeczy niewczytane. Okej, on na co dzień nosił takie też beżowawe rzeczy, więc zostawiamy mu na razie coś takiego i będzie w skarpetach. Na razie siedzi w kasie, więc nie zmarznie. No i klasycznie na sam koniec, drodzy Państwo, możemy pooglądać Sima z bliska i zobaczyć, jak się prezentuje dokładnie w przybliżeniu. A my tym samym przechodzimy powoli do następnego kandydata. Kandydat numer 6, autorstwa, przepraszam Cię moja droga, ale ja chyba nie wiem, jak to się czyta, Angeliki Kent, Angelika Angelika. <laughs> Naprawdę przepraszam cię, nie wiem, jak to się czyta, ale okej, ale pokazuję niki tutaj też obok napisane, więc proszę mi wybaczyć. Kolejny, czyli szósty kandydat to Gustaw Rosa. No nie, no. <laughs> Następny Gustaw! O, ja lubię tych Gustawów, wiecie, że lubię Gustawów, ale już mam w trójce tego Gustawa poczciwego w tej mojej serii Gustaw, Gustaw. Oj, bardzo mi się podoba to imię Gustaw. Aj, ty, wiedziałaś jak tu zagrać, kurczę. Ale dobra, bezstronniczo przechodzimy do kandydata numer 6, który prezentuje się też bardzo elegancko. Miałam jakiś mały komunikat o obiektach usuniętych, ale przeszłam sobie szybko przez jego garderobę, nawet w sumie nie patrzyłam dokładnie, co ma na sobie, ale widziałam, że jest ubrany, więc tutaj nie ma mowy o żadnej dyskwalifikacji. Panie Gustawie, co pan masz w środku? To jest sim renesansu. Tutaj ma, że szybko się uczy, bardzo dobrze. Lubię, nie lubi. Nie ma tego, rozumiem w pełni, możemy sobie wypracowywać charakter, znaczy charakter, to czego lubi, nie lubi podczas rozgrywki. On jest porywczy, także jest geniuszem, ale nie dałaś mu tej cechy, jednej z tych cech, o które ja prosiłam, ale ja to zrobię tutaj, ponieważ żaden z kandydatów nie miał cechy gorąca głowa, więc bo byli romantykowie, byli snobowie, a gorącej głowy nie było, więc proszę mi wybaczyć, tutaj Sim dostanie gorącą głowę. A nie, czekajcie. O kurczę, gorąca głowa to jest jakaś cecha z dodatków, które ja nie mam. Na pewno nadałaś tutaj tą cechę, która miała być. No przecież, kurczę, no na 100% to zrobiłaś. Czyli ja nie mam ludzi z gorącą głową, ja muszę, czy ja muszę jakiś dodatek kupić? Dobra, on jest porywczy i jest geniuszem. Jak jest porywczy i jest geniuszem, to moi drodzy, nie, dajmy mu tego snoba. Dam mu snoba. No przepraszam bardzo, ale ja naprawdę myślałam, że gorąca głowa to jest tych dodatków, które ja mam, ale ja tutaj tego nie widzę. Albo jak nie widzę, to albo jestem ślepa i to mam, ale nie widzę tego, naprawdę tego nie widzę. Dobra, trudno, moi drodzy, przechodzimy do Sima, to jest taki mały, mały mankament tutaj z nieposiadaniem wszystkich dodatków i moje niedopatrzenie, że ja tej cechy nie miałam, a prosiłam, żeby ją Simom nadawać. Przepraszam. Pan Gustaw też ma piegi, też ja bardzo <laughs> lubię piegi i w ogóle. Nastrój na co dzień ma jeden, bardzo dobrze, bardzo klasyczny. Pan ma ładny tatuaż, dżinsiki, zegareczek, nastrój wizytowy, ma taki ładny, bardzo ładny, klasyczny garnitur. Podoba mi się postura tego pana, bo tu jest przypakowany, ma chude nogi, fajnie. Sportowy strój ma taki, też wygląda spoko. No owłosioną klatę ma, co dla mnie jest minusem, to ale już nieważne. <laughs> Nie no, śmieję się, Sim wygląda naprawdę świetnie moim zdaniem. Do spania ma takie porty. Oj, tutaj nawet się w majtasach pan nam chyba nie pokaże. Ale przechodzimy dalej. Nastrój imprezowy. Ma tutaj coś takiego z odkrytym torsem, owłosionym. Jak pan Gustaw zostanie wybrany, to ja mu jakąś tam podkoszuleczkę małą założę. Aczkolwiek z drugiej strony, co ja się czepiam owłosionego torsu? Przecież tak wygląda naturalnie człowiek, no. Bardzo ładnie, Gustawie, ładne, masz te kłaczki tutaj, dywanik, jak najbardziej.
Do pływania ma takie też dłuższe majty. Wygląda też całkiem spoko, okulary słoneczne i na gorącą pogodę ma taki strój, fajny też, klasyczny. Oczywiście tutaj umięśnione mięśnie, <laughs> co ja mówię, umięśnione ciało jest dość odkryte przez taką koszuleczkę, boksereczkę i na strój zimowy, o tutaj chyba nie sprawdziłam, czy czegoś coś mi nie zniknęło, na strój zimowy ma coś takiego i też wygląda, ej, to jest z gry, naprawdę są takie płaszcze w gry? W grze? Fajne, nawet nie zauważyłam go wcześniej, wygląda naprawdę zacnie. I na sam koniec obejrzmy sobie pana Gustawa z bliska. Oj, te Gustawy, Gustawy. Przechodząc dalej, przedstawiam kolejnego kandydata, czyli jednego z dwóch panów, który zaginął, ale odnalazł się w ostatnim momencie. Kandydat numer 7 to pan Luca Rosa. No, drugi Luca nam się tutaj trafił. Stworzyła go Messi. Bardzo, bardzo dziękuję. Jejku, jak jest mi miło. Jak mi jest miło. Ale mi jest miło. Widzę, że ten sim bardzo mi się podoba. Fajny, fajny taki loczek, powiem wam. Szybko przez charakter przechodzimy. On ma tutaj w pragnieniach życiowych, aspiracjach życiową dusza towarzystwa. Jest także kontaktowy. Tutaj jest porywczy i ja tu widzę jedną rzecz. Jest porywczy, jest wegetarianinem i zapaleńcem. To nie ma jednej z tych trzech cech, o które prosiłam, albo się podmieniła jedna cecha. Tak jak przy poprzednim kandydacie miałam problem, bo nie miał tej jednej cechy. Domyślam się, że miał tę cechę tą gorąca głowa, której ja okazało się, że nie posiadam w Simsach i myślę, że ten Sim też powinien mieć tutaj cechę gorąca głowa, ale ja sprawdzę to, ja najwyżej sobie ten dodatek jakoś tak niedługo zakupię i w razie czego, jeśli pan Luka zostanie wybrany, to my tą cechę mu uzupełnimy. Myślę, że można spokojnie wymienić zapaleńca na gorącą głowę i wtedy będzie zgodnie z zasadami i oczekiwaniami, tak jak miało być. Kurczę, ludzie, jak mi się ci simowie podobają, oni naprawdę, naprawdę są świetni. A kto by pomyślał, że taki loczek taki będzie fajny? Spodobał mi się, naprawdę mi się spodobał. I przechodzimy szybko przez stroje. Ja tych simów dosyć dokładnie pokazuję. Ja wiem. No ale przecież z drugiej strony, jak się napracowaliście, ubieraliście ich. O, panie, ładnie, ładnie, panie. Nastrój wizytowy, znaczy oficjalny ma coś takiego. Nastrój sportowy, też fajnie, klasyczna bluza. Ojejku, do snu. Do snu ma taką koszuleczkę, też klasycznie czerwone majtasy <laughs> na imprezowy strój. Tak, to jest imprezowy. Ma coś takiego, to pan ma kurtkę taką, też wygląda fajnie, luzacko i spoko. Podobają mi się te jego loczki. Na gadki, <laughs> majtaski do pływania ma takie. Tutaj na szybko, o, gorąca pogoda, bardzo ładnie panie, bardzo ładnie panie, pan wygląda. I nastrój zimowy ma coś takiego, czapajkę taką w kropeczki, wygląda fajnie, naprawdę fajnie. I na sam koniec pokazuję jeszcze kandydata numer 7, tak z bliska, z małym obrotem, aby zobaczyć, jak wygląda dokładnie.
Okej, a my tym samym przechodzimy do ostatniego kandydata, czyli kandydata numer 8 autorstwa, no, przeczytajcie sobie sami. Ej, ty masz nick na Discordzie inny. <laughs> Dosyć oryginalna. Ale przechodzimy do Sima. Malakaj. Malachaj. Też mamy Malakaj przez K pisane jednego. O, panowie tutaj powtarzają się imiona. Fajnie, że <laughs> fajnie wyszło, że wpadliście na coś takiego podobnego, że w sumie te imiona się dwa razy już powtórzyły. Ale panie, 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 pan nie ma jednej z cech, która była tutaj wymagana i jest nieangażujący się, porywczy, więc tutaj mu na pewno nie będzie pasowało romantyk, więc damy mu, że jest snobem. No, przykro mi, muszę to zmienić, bo tak ma zostać. Bo była taka zasada, że on ma mieć jedną z tych cech, które dziedziczy potem dziecko. Oj, ciężki panie będziesz miał charakterek, ale to właśnie też mogłoby być całkiem ciekawe. Aspiracje, co on ma? Aspiracja to dusza towarzystwa i kontaktowy. O, w sumie wyszło, że to <laughs> tak jak poprzednik. Pokaż panie, jakie masz ubranie. On mi tak trochę na takiego cwaniaczka wygląda, pewnego siebie cwaniaczka. Nastrój codzienny to już widzimy, ma coś takiego, strój wizytowy. A, buciszków nie ma, ale to są małe pierdy. To sobie można uzupełnić. To pewnie jakaś rzecz była albo z modów, albo z dodatków, których ja nie mam. Nastrój sportowy wygląda tak. Pasuje mu, moim zdaniem, bardzo mu pasuje pan Malakaj ma także duże dziary. Na noc, proszę pana, klasyczne czarne majtasy, nastrój imprezowy ma coś takiego, też wygląda bardzo fajnie. Oj, powiem wam, że wszyscy panowie są dobrze zbudowani i naprawdę fajnie wyglądają. Do pływania czarne też wygląda tak, no. Na gorącą pogodę wygląda następująco. A ja nawet lubię te buty z gry, są moim zdaniem spoko. I nastrój zimowy, o, bardzo ładnie dobrany kolorystycznie, pasuje mu to do włosów moim zdaniem. Fajne są te płaszcze takie, czy te kurtki dla panów, naprawdę bardzo fajne. No i oczywiście na sam koniec kandydat numer 8 z bliska, z obrocikiem. Przyjrzmy się mu dokładnie, ale bije z tych oczu taka pewność siebie, jejku ludzie. A my tym samym mamy za sobą już wszystkich kandydatów. Moi drodzy, powtórzę jeszcze raz. Bardzo proszę o głosowaniu w komentarzu na sima, który Wam się najbardziej podoba i przypadł Wam najbardziej do gustu. Proszę wpisujcie numerkami, a nie imionami, bo wiadomo, te imiona to tutaj nam się trochę powtarzają. Numerkami będzie zdecydowanie najłatwiej. A ja jeszcze raz bardzo gorąco dziękuję za włożoną pracę, bo widać, że odwaliliście kawał dobrej roboty i nie spodziewałam się, że tych simów będzie aż tylu. Ja nawet nie zdążyłam, bo myślałam, że sobie połączę casting z odcinkiem i nawet jeden dzień sobie przegrałam z Marietką, ale nie spodziewałam się, że to tyle zajmie i tych simów będzie tylu, więc z Marietką zobaczymy się w kolejnym odcinku.
A ja na wasze głosy będę czekać przez dokładnie tydzień. Do środy 12 października do północy. Wiem, że będzie bardzo ciężko, bo kandydaci są naprawdę bardzo interesujący. I ja powiem to jeszcze raz, że ja nie wiem, kogo bym wybrała. No mówię, jakiegoś może bym faworycika albo dwóch, albo trzech, może bym miała, aczkolwiek każdy z nich ma coś w sobie, każdy naprawdę jest tak interesujący. Bardzo ciekawa jestem, na kogo zagłosujecie i kto będzie tym przyszłym mężem dla Marietki. Ale dobra, to by już było na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie i dziękuję z góry za głosowanie, a my się widzimy w następnym odcinku, najszybciej pod koniec przyszłego tygodnia.